Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu HOMLA. Kochani, pojawiła się tutaj jesienna kolekcja i ja już na samym wstępie mam dla Was perełki. Pierwsza to taki pojemniczek w kształcie dyni, kosztuje czterdzieści złotych, bardzo ładnie wykonany, podoba mi się jego kolor, no po prostu cudo. Obok mamy coś do bukietu, mamy sztuczną jarzębinkę, bardzo fajnie wykonana, realistyczna. Mamy tutaj trzy takie jakby pęczki przy jednym, y, kwiatku, no ale troszeczkę droga, bo kosztuje aż dwadzieścia pięć złotych, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tutaj mamy fajne komplety, za sto złotych mamy dwie buteleczki, jedna na ocet, druga na oliwę, na takiej drewnianej podstawce. A obok mamy taki większy zestaw, gdzie są mniejsze buteleczki i do tego jeszcze mamy pieprzniczkę i solniczkę i ten mniejszy, ale, e, poczwórny zestaw kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Kochani, kolekcja jest naprawdę bardzo ładna, mamy sporo dodatków do domu, mamy też fajne kubeczki, więc zapraszam Was do oglądania. A jeśli taki filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, będzie mi bardzo miło. A jak jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. I zaczniemy sobie od pierwszego zestawu szklanek. Mamy je tutaj z uszkiem, one są z podwójnym dnem i w zestawie mamy dwie sztuki, one kosztują sześćdziesiąt złotych. Za piętnaście złotych mamy taki mały wazonik w fajnym zielonym kolorze. Za trzydzieści pięć złotych mamy szklany dzbanek z metalowym koszyczkiem, idealny do zaparzania liściastej herbatki. Ale tutaj mam hit, mamy przepiękną poduszeczkę w takie jesienne liście, no idealna teraz na jesień, kosztuje sześćdziesiąt złotych. A obok mamy chlebak za pięćdziesiąt złotych, taki miedziany z drewnianą przykrywką, no cudo. Bardzo spodobał mi się ten dozownik, on jest w przeznaczeniu do płynu do naczyń, jest zrobiony tak jakby w starym stylu, trochę vintage, no ciekawie to wygląda. Tutaj mamy jabłuszko metalowe za pięćdziesiąt złotych. Mamy też nową doniczkę za trzydzieści złotych w bardzo ładnym kolorze. Bardzo fajna miska, kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest drewniana, no powiem Wam, sałatka wyglądałaby w niej naprawdę bardzo ładnie. Kolejny zestaw szklanek z podwójnym dnem, też jak w wcześniejszym zestawie mamy dwie sztuki i kosztują sześćdziesiąt złotych.
Do tego chlebaka mamy też zestaw pojemników za dwadzieścia złotych. No powiem Wam, że wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Kolejny zestaw szklanek, tym razem takie okrągłe za pięćdziesiąt złotych. Też mamy dwie sztuki i powiem Wam, że te podobają mi się najbardziej. Podoba mi się też ta poduszka, ma bardzo ładny kolor, jest taka pleciona, ma takie frędzelki i kosztuje ona trzydzieści złotych. Ta szklanka to jest po prostu hit, ona jest taka kwadratowa, kosztuje czterdzieści złotych i ma dwa kolory, ponieważ z wierzchu jest przezroczysta, a w środku jest zielona. No powiem Wam, idealny efekt. Tutaj mamy zestaw dwóch widelców i dwóch noży za czterdzieści złotych i one mają uchwyty drewniane. No powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda. Za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mamy też drewnianą paterkę. I pierwsza świeczka za dwadzieścia złotych w kształcie szyszki. Tutaj mamy kolejny dozownik, też z tej samej serii, ale w innym kształcie i kolorze. No powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Kosztują sześćdziesiąt złotych i ten kolor idealnie pasowałby mi do kuchni. No popatrzcie, jakie cudo. Mamy taką małą pluszową dynię. No idealna ozdoba na przykład na łóżko. No powiem Wam, że wygląda bardzo ładnie i kosztuje trzydzieści złotych. Tutaj mamy ciekawy świecznik, kosztuje czterdzieści złotych. Później Wam pokażę, z tej samej serii mamy też wazonik. W tej kolekcji sporo będziemy mieli takich kubeczków, które są szerokie, ale nie za wysokie. Tutaj mamy takie zielone za dwadzieścia pięć złotych, no idealne do serwowania gorącej czekolady. Ta figurka mnie bardzo rozśmieszyła, ponieważ jest to metalowy pancernik w kolorze złotym. No, <laughs> wygląda przesłodko i kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jeśli podobała Wam się kolekcja figurek z Pepco, gdzie mieliśmy żuczka i motylka, to zapraszam Was do Homli, ponieważ tutaj mamy złotą pszczółkę. Wygląda bardzo ładnie i kosztuje trzydzieści złotych. Jak jesień, to nie mogło zabraknąć też kominka i tutaj mamy w bardzo ładnym kształcie i kolorze i kosztuje on tylko trzydzieści złotych. Tutaj mamy kubeczek na taką kawkę w drodze. Jest szklany, ma szklaną y, słomkę, kosztuje trzydzieści złotych, ale ma bardzo ładny taki bursztynowy kolor. Jeszcze raz pokażę Wam te pluszowe dynie, ponieważ tutaj oprócz tej brązowej mamy jeszcze taką kremową. Kolejne kubeczki takie niziutkie, kosztują dwadzieścia złotych. No powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten kolor, kształt, no jeden z ładniejszych kubeczków.
Tutaj mamy już większy kubek, który ma fajne uszko, ponieważ dopasowuje się do palców, kosztują dwadzieścia pięć złotych i podoba mi się ten pudrowy róż. Ale tutaj mam coś ciekawego, mamy taką podstawkę w kształcie liścia, kosztuje czterdzieści złotych, ona ma tutaj też takie zagłębienia, no bardzo ładnie wygląda. Tutaj nie wiem, czy to przypadkiem nie był błąd, ponieważ była kula do kąpieli za czterdzieści złotych. To nie wiem, czy one są w zestawie, że te cztery są za czterdzieści złotych, czy tutaj po prostu była źle przyklejona cenówka. Bardzo mi się podoba w Homli, że oni przed każdym zapachem mają taki tester wystawiony, gdzie możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda. I na przykład tutaj mamy taki zapach za czterdzieści złotych i jest to drzewo sandałowe. No popatrzcie na to, mamy przepiękną paterkę w kształcie liścia, kosztuje sześćdziesiąt złotych, jest złota, no wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jest to takie małe nawiązanie do następnego przeglądu. Następny przegląd będzie z Pepco i tam właśnie będą lampki, które będą z metalowymi właśnie takimi liśćmi. No powiem Wam, że hit. A na koniec mam dla Was poduszkę kremową, kosztuje pięćdziesiąt złotych i mamy tutaj wyhaftowane dynie, no wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej, co polecacie albo co Wam się nie sprawdziło. Czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam miłego poniedziałku, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.